Was w pierwszym odcinku, w którym mówię. No, yy, więc ja będę sobie grał i będę komentował wszystko. Dobra, zrobię tak jedną rundkę, tak na próbę to będzie. Dobra, myślę, że Piperką zagram. No, bo Piperka jest całkiem dobra na duo, ale jest słaba właśnie na solówki. Bo na, bo na przykład idzie do ciebie kruk na blisko, idzie i właśnie Piper idzie, atakuje, gdy jesteś Piperką. No więc przez te, przez tą jedną walkę będę takie bzdury mówił, ale lubię sobie pomówić. No, jak widzicie, mam mało puszek, ale niedługo będę mieć więcej. Ja osobiście miałem dziesięć tysięcy puszek. O, mój kolega gra, dobra. Yy, miałem dziesięć tysięcy puszek i straciłem konto, a z kruka miałem. Mało postaci miałem, więc tak dwadzieścia trzy, nie? No. Dobra, jeszcze jedną gierkę zagram, bo po prostu nie chcę tak nudzić tego odcinka, bo to przecież krótki był, tylko aha. Niechcący to włączyłem, znaczy no niechcący mi się to włączyło. Ale mam słaby internet troszkę, ale jakoś działa. O, jakiś niuans. Jeśli kiedyś będziesz na tym, na YouTubie i zobaczysz ten filmik, to cię serdecznie pozdrawiam. Jeśli oczywiście yy, lubi, będziesz lubił moje filmiki, ale i tak cię pozdrawiam. Dobra, jest wielkie starcie, więc super. Mam jednego Power Cube'a i mogę, i mam wielk, większe szanse od niego, jeśli on tylko na blisko ich ma, tak? No, więc patrzcie. Pyk! Tak się to robi. Właśnie, ale ten typ nie ma szans, nie? Yy, widzę, że on nie jest za dobry, ten Joans. No, ale za chwilę się zrespi i zobaczymy, nie? No, o, dobrze. Dobrze, pyk, pięknie. O ty.
Dobra, pyk, pyk, pyk. I patrzcie, jak to się robi. W pięknym stylu. Dobra. Yy, Na dzisiaj kończymy odcinek. Jeszcze może dzisiaj kilka będzie. Zobaczymy. Ale na dzisiaj kończymy. Dobra. To życzę miłego dnia i powodzenia, bo niedługo koniec wakacji. Cześć.